No i witam Was serdecznie, Kramer Wykopki z tej strony. Dzisiaj jest Happy Hunting. Zobaczcie. Tyle pola. Tam. Tam dalej. Będzie się działo dzisiaj. Będzie się działo. Tutaj Adaś i chłopaki. O. I dzisiaj Rzymów wejdzie tutaj od groma.
Się opieram, kurwa, tym wykrywacz i kurwa.
Okay, you ready for dig?
Słucham, co będzie gadał, nie?
Oh yeah. Oh yeah. Who is ready? <laughs> Okay, it's a simple. It's one thousand acres is open for the around here, yeah? That one been dig three weeks ago, only coming twelve people, yeah? Uh, this side, right side on the cross, is three new land. You go on the down, is three new land. I show you everything. twelve o'clock is barbecue, this is normal. That is coffee, moonshine, everything is for you. Let's go for dig.
Także widzicie, jak tutaj się zaczyna.
This ramp is open for along this everything.
<laughs> Lecimy, lecimy.
Przepraszam, a teraz można po polsku?
Jest pierwszy fant, ale nic ciekawego. Żelazo. A to druga znajdka. Kawałek od czegoś tam. Prawie jak fibula, ale prawie robi różnicę. A teraz już grzeje ostro. Także troszeczkę roznegliżowany. Takie skarby wychodzą. Takie skarby wychodzą. Na razie jeszcze lipa. Adaś tam lata. Jakiś guziczek wykopał, jakąś monetkę. Robimy tutaj takie pole trochę węższe. Zobaczymy.
Chuja widać, nie? To nagrywasz, bo ja tu sadzę, kurwa, jak wieprz. No jest, no, babeczka.
Nie rób Grzesiu, ja na,
Kurwa, na dół się jebnąć.
Adaś, powiedz się.
na golasa. Pozdrawiam wszystkich.
<laughs>
Całą warszawską ferajnę.
I te, i czarne, i czarne.
I czarne kciuki.
No. Kurde. Brzuchów nie pokazujemy.
Piotruś? Piotruś?
Piotr.
Siemano.
Tak jest.
On to może się pokazać.
Tak, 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 Piotruś, tak.
<laughs> Pierwsza kulka się muszkietowa trafiła. Duża. Nie taka jak w Polsce. Większa, większa. O. No i?
Jakiś uchwyt od...
Tak.
Taki coś. Bardzo dobry sygnał.
Jadą po nas, lecą. Co tu jest? Czyżby pierwsza moneta? Nie. Niestety. Niestety. Ołów. Był pierwszy Rzymek, taki zajeździk straszliwy. A teraz wiecie, co to jest? Korpus ołowianego żołnierzyka bez głowy. Tu miał głowę. O, ręce złożone. Takie fanty. Nic za ciekawego, ale jest potutlane fajnie, poopalane będzie. Zaraz idziemy na grilla o dwunastej. Grill. I później lecimy dalej. Cały czas. Adaś. Przyjechali tu we trzech i kopiemy. O, a tu jest taki.
Yes, u nas jest tak zawsze na imprezach. You want another one?
No,
You take the beer, yeah, come on then.
to jest full wypas.
Always.
Always.
Welcome.
Zobaczcie, jakie fanty. To jest kramerka, kramerka.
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 O, zajebista, średniowiecze masz, nie?
No.
Średniowiecze, no. Ładna, ze szpilą.
No, no, fajnie.
Że się uchowała, nie?
Ale gdzie te dzw... O, gdzie te dzwonki powyciągałeś, ty?
Tamte pole, tamto to na górę.
To takie...
Mm.
Ale klam, kramel, kr, krameczka ładna.
No, nalewałem tych dzwonków.
No.
Zajebisty, no.
Ja, ja, ja ładniejsze srebro wykopałem na palcach. Nie wiem, czy kiedyś widziałeś na filmie jeszcze z kamieniem, z rubinem takim.
Widziałem.
Nawet nie z rubinem, tylko z zielonym. Nie wiem, jaki to tam...
Mm. Fajnie, zajebisty.
Przed chwilą była loteria z nagrodami dla każdego uczestnika. Niestety żaden z Polaków.
Niestety to była wielka jedna ustawka.
Polacy, Polacy wygrali kiełbasy.
<laughs>
O.
A Polacy wygrali tylko kiełbasę.
Tak.
I talon.
I talon. No jest druga moneta dzisiaj. Chłopaki mówią, że to młoda Wiktoria. Ja się nie znam jeszcze. O. Ale zajazd. Zajazd niemiłosierny. Tu z Adasiem weszliśmy na jeszcze jedno pole. Ale Sahara jest. Powiem wam, że jest taki upał, że się nie da chodzić, ale jak się przejechało tam sto dwadzieścia sto trzydzieści kilometrów, to trzeba pochodzić. Także śledźcie, oglądajcie, subskrybujcie. O, tu może będzie dzwoneczek. Zapraszam was serdecznie wszystkich. No pokazuj go. No weź go podnieś.
Ładny sygnał. Proszę bardzo.
Uważaj, bo jest ucho z tyłu.
Mhm.
Jest sreberko.
Co masz? No widziałeś, zajebiście, co to jest? O, med...
Medalik chyba. No, no to wygląda, że przepiękny medalik. Inicjały M.
M.
To mój, jak Maciej.
Mm. Jak Madaś.
<laughs> Madaś.
Dalej. Ty, to jak było dosztukowane to kurwa, bo to może być z maniaka zrobione.
Zaraz dzwoniaka może być.
I po kopaniu. Po kopaniu tam stara kopalnia. Eee, no wyszedł chyba jakiś tam jeden Rzymek. Jakaś tam monetka. Pochodzone, potuptane, opaleni, kark mnie piecze. I co? Następne kopanie zaliczone. Bez spektakularnych wyników, ale nie to się liczy. Liczy się, o, Adasia poznałem, chłopaków poznałem, Piotrka, chłopaków właśnie z Happy Hunting i to się liczy. Znaliśmy się tylko z internetu, z messengerów, a teraz już się znamy my osobiście, także E, pierwszy, ale na pewno nie ostatni raz razem. Zapraszam Was do śledzenia kanału i pozdrowienia dla Was wszyscy, wszystkich.